Bardzo proszę, pan poseł Jarosław Sachajko. Proszę państwa, czekaliśmy na to cały dzień od rana. Bardzo proszę.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze.
Cały dzień.
Ostatnio pan premier Donald Tusk mówił o repolonizacji i polskim kapitale. Panie ministrze Siemoniak, jest pan obecny. Proszę wezwać służby, ktoś nam podmienił premiera. Czy Platforma naprawdę myśli, że Polacy zapomnieli, kto wyprzedał Polskę? Przecież jednym z haseł expose pana premiera Tuska z 2007 roku była właśnie prywatyzacja. Za rządów Platformy Obywatelskiej wyprzedano ponad 900 spółek Skarbu Państwa. Ostatnio Platforma Obywatelska przypomniała, co są warte jej obietnice. 100 konkretów na 100 dni, a zrealizowano ich 9. I teraz Polacy przypominają sobie zamykane komisariaty, poczty, zamykane zakłady pracy, gdzie było 40% bezrobocia w powiecie. Naród polski przypomina sobie, co robiliście oraz że nie dotrzymujecie obietnic i więcej nie pozwoli wystawić się na sprzedaż. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację premiera w sprawie spółek, które rząd premiera Tuska zrepolonizował za pierwszych swoich rządów lub przez ostatni rok. Śmiało, panie premierze.
A teraz śmiało pani posłanka Anna Gembicka, która jak zwykle w kontrze do pana posła Sachajki.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zgłaszam wniosek przeciwny, bo pan poseł nie przytoczył cytatu z 2007 roku. Wtedy Donald Tusk mówił: jestem za prywatyzacją wszędzie tam, gdzie to możliwe. To nie była żadna strategia, to była finansowa desperacja. Budżet się walił, a władza Platformy i PSL-u zaczęła sprzedawać to, co miało wartość. Tak jak alkoholik wyprzedaje sprzęty z mieszkania, byle przetrwać kolejny dzień, tak Platforma wyprzedawała państwowy majątek, byle tylko dotrwać do kolejnego kwartału. I zgadnijcie państwo, co się dzieje teraz. Wróciła Platforma, wróciły problemy budżetowe. Wróciła Platforma, wróciły tragiczne wyniki spółek Skarbu Państwa. Wrócili fachowcy Platformy, wróci prywatyzacja. Patriotyzm gospodarczy to w waszym wydaniu promowanie ogórków wyprodukowanych w Niemczech i amerykańskich wafelków. Rozwijanie przedsiębiorczości to w waszym wydaniu wspieranie innowacyjnego chleba i zmiękczacza wody zamiast przełomowych terapii onkologicznych czy bezzałogowych pojazdów. Wy cierpicie na ciężką chorobę, mikromanię. Nie wierzycie w Polskę i naród polski. I obawiam się, że nie ma już dla was lekarstwa.
Niemieckie ogórki, gospodarczy alkoholizm, ale mamy też wniosek o przerwę, który musimy przegłosować. Poddaję ten wniosek pod głosowanie. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem w tej chwili przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Komu nie działa?
Poseł Śliwka jak rączy jeleń po prostu wbiegł na salę. Tak, widzę, jest ta dynamika. Staram się, jak mogę. Kto się wstrzymał? Jak widzicie, wypoczęty staje się jeszcze bardziej błyskotliwy. Dziękuję. Głosowało 426 posłów, za 185, przeciw wnioskowi 237, wstrzymało się 4. Stwierdzam, że Sejm ten wniosek odrzucił. I jako następny wniosek chce zgłosić pan poseł Roman Fritz. A co tu się wydarzyło? Niezrzeszony? 3 tygodnie mnie nie było? No dobrze, pan poseł Roman Fritz niezrzeszony. Bardzo proszę.
Konfederacja Korony Polskiej.
Korony Polskiej.
Tak jest.
Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo, dokładnie tydzień temu, 16 kwietnia, Wielką Środę, odwiedziłem szpital w Oleśnicy. Okazuje się, że w Polsce w majestacie prawa można mordować w sposób przeokrutny dzieci w na tyle zaawansowanym stadium rozwoju, że mogą funkcjonować poza organizmem matki. Niestety zabito 9-miesięcznego Felka zastrzykiem z chlorku potasu w serce. Okazuje się, że niektórzy ministrowie chcą w zamian prześladować interweniujących posłów, a nie aborterkę, która się w ogóle tym szczyci. Wnoszę o sprawdzenie kworum i czy jest w ogóle gdzieś dostępna pani minister zdrowia, aby coś powiedziała na ten temat. Dziękuję.
Pani poseł Dorota Łoboda z wnioskiem przeciwnym. Bardzo proszę.
To, co pan poseł zrobił z europosłem Grzegorzem Braunem, to jest skandal i hańba. Państwo zdezorganizowali pracę szpitala, zagrozili zdrowiu i życiu pacjentek. Nie stanęli państwo w niczyjej obronie. Narazili państwo zdrowie i życie kobiet, które leżały tam na oddziałach różnych, na ginekologiczno-położniczym i na każdym innym. Żaden poseł nie ma prawa dezorganizować pracy szpitala i zagrażać życiu i zdrowiu pacjentek. Wstydźcie się!
Szanowni Państwo, rozmawiamy o niewyobrażalnym bezmiarze ludzkiej tragedii, która spotkała tę rodzinę. Naprawdę chcecie, żeby do tej rodziny dotarły te krzyki z sali sejmowej i to, co się w tej chwili w Sejmie dzieje? Czy to jest ten moment i ten sposób? Bo ja uważam, że jeżeli kogoś spotkało takie nieszczęście, taki dramat, takie cierpienie, to powinniśmy trochę więcej człowieczeństwa w tej sytuacji wszyscy wykazać. Takie jest moje zdanie, ale rozumiem, że ktoś może mieć w tej sprawie inne. Pani minister?
Przepraszam? Może pani zabrać głos, ale po wnioskach formalnych, dobrze? Bardzo, bardzo proszę, bo skończymy tę serię wniosków formalnych. Przystępujemy teraz do stwierdzenia kworum. Proszę o naciśnięcie przycisku w celu potwierdzenia obecności na posiedzeniu. Jakikolwiek. Możecie państwo nacisnąć czerwony, zielony lub, jak wskazuje logo Partii Polska 2050 i krawat posła Pietrykowskiego, żółty. Dziękuję. Głosowało, a nie, co tam głosowało. Stwierdzam kworum. Jako następny wniosek formalny chce zgłosić pan poseł Adrian Zandberg, koło Razem.
Wysoka Izbo, przyjęliśmy dzisiaj przez aklamację uchwałę w sprawie tysiąclecia Korony Polskiej. Słusznie. Ja mam pytanie do rządu, jak planujemy tę rocznicę uczcić? I od razu zastrzegam, nie chodzi mi tutaj o piknik organizowany przez kolegę pana premiera za pieniądze Orlenu i Totalizatora Sportowego. Tylko chodzi mi o coś trwałego, o coś, z czego mogłyby korzystać kolejne pokolenia Polek i Polaków. Finowie niedawno przy okazji podobnej rocznicy zbudowali najlepszą bibliotekę na świecie. A co robimy my? Zdaje się, że niewiele, a to byłaby naprawdę świetna okazja, żeby uruchomić budowę setek tysięcy mieszkań społecznych, mieszkań na wynajem i skończyć w Polsce raz na zawsze z problemem mieszkaniowym. To byłby dobry dzień, żeby otworzyć polskie fabryki innowacyjnych leków. To byłby świetny dzień, żeby uruchomić nową elektrownię. Tak, poważne państwa czczą takie rocznice. I nawet ten biedny PRL potrafił zbudować 1000 szkół na tysiąclecie. A co wy zrobicie? Bo na razie wychodzi na to, że stworzycie kolejne 1000 synekur w spółkach Skarbu Państwa, a pan minister Kropiwnicki przejedzie w czynie społecznym 1000 kilometrów na kilometrówce.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.
Pan Andrzej Tomasz Zapałowski, pan poseł Andrzej Tomasz Zapałowski, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. 2 miesiące temu z tej mównicy premier Tusk powiedział w odniesieniu do Białej Księgi i Tarczy Wschód, że to jest egzamin z patriotyzmu, egzamin, z którego Kto jest za bezpiecznym Polską. To akurat, przepraszam, to powiedział pan premier Kamysz, ale w podobnym tonie wypowiedział się pan premier Tusk. I co dzisiaj mamy? Że głosowanie przeciwko temu, przeciwko Białej Księdze to jest rosyjski sabotaż. A ja się pytam, 2 miesiące minęło, a gdzie jest zapowiedziane przez premiera wypowiedzenie konwencji ottawskiej? Panie premierze, wyście nie zdali egzaminu. Od 8 miesięcy leży projekt Konfederacji. Na ostatnim wniosku formalnym mówiłem, że nie mamy informacji dotyczącej tego, co Wojsko Polskie się pozbywa. I co? Przyjeżdżam do domu i czytam w prasie ukraińskiej, że na początku roku przekazaliście kolejnych 60 czołgów Ukrainie. Wnoszę wniosek formalny o przerwę i
Dziękuję, panie pośle.
aby zagłosować, wprowadzić, przepraszam, do porządku obrad wypowiedzenie konwencji genewskiej. Zobaczymy w głosowaniu, czy wy zdacie ten egzamin.
A konkretnie ottawskiej.
Dziękuję.
Ottawskiej, nie genewskiej. Wniosek o przerwę już był. Dziękuję. Pani posłanka Katarzyna Sójka, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o to, by pani minister Leszczyna wyszła tutaj i powiedziała w końcu pacjentom prawdę, komu odebrała szansę na życie i w jak przebiegły sposób to zrobiła. Ponad rok pani minister Leszczyna blokowała umowy dla 19 szpitali. Ponad 4 miliardy złotych z Funduszu Medycznego. Fundusz Medyczny, który wspiera terapię chorób rzadkich, takich jak SMA, profilaktykę HPV, psychiatrię dziecięcą, czy właśnie te wielkie inwestycje w onkologii, które pani minister zabrała. Szanowni Państwo, minister Leszczyna straszyła kontrolą CBA, a następnie po 1,5 roku anulowała cały konkurs. Ale dziś dowiadujemy się z Gazety Wyborczej, że po cichu, w tajemnicy i bez słowa pani minister Leszczyna przekazuje 4 miliardy złotych z Funduszu Medycznego, tak z tego funduszu, który miał ratować życie chorych na raka, przekazuje je na łatanie dziur w NFZ. Bo w rok doprowadziliście do zapaści finansowej w ochronie zdrowia. I szanowni państwo, przekazana kwota 4 miliardów złotych oczywiście zbieżna z tą uwolnioną z anulowanego konkursu na onkologię. Przypadek? Nie sądzę. Ale mam pytanie do pani minister. Na jakiej podstawie prawnej środki zostały przekazane do NFZ-u, skoro ustawa o Funduszu Medycznym takiego wariantu nie przewiduje?
Dziękuję, pani poseł.
Może to o tej sprawie powinny przyjrzeć się właściwe służby.
Dziękuję, pani poseł.
Jedno zdanie. Pani minister, czy naprawdę myśli pani, że nowotwór poczeka, aż pani domknie budżet? To nie jest tylko polityczna decyzja. To jest zwykłe oszustwo chorych ludzi.
Dziękuję, pani poseł. Dziękuję.
O głos prosi pani minister Katarzyna Kotula, minister do spraw równości. Bardzo proszę. Od odpowiedzi na pytania, jak państwo wiedzą, jest punkt pytania w sprawach bieżących. Bardzo proszę, pani minister.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, fakty, nie emocje.
Bardzo proszę państwa o ciszę.
Panowie z Konfederacji, panie i panowie z Prawa i Sprawiedliwości, to wy obecni na tej sali podpisaliście się pod wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego, który w efekcie państwa inicjatywy, to wy o to prosiliście, to wolą i decyzją waszego prezesa Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok, który zlikwidował tą przesłankę, która pozwalała na przerywanie ciąży w przypadku wad genetycznych. I co ciekawe, ta przesłanka miała swój limit. Pani nie zakrzyczy dzisiaj tego sumienia. Wiem, że wiecie, że macie tą sprawę dzisiaj. To wy ponosicie za nią odpowiedzialność. To po pierwsze. Po drugie, chciałabym, żeby w sprawie pani Anity jako ostatnie wybrzmiały jednak jej, a nie nasze słowa, bo to jej życie jest ważniejsze. Myślałam, że nic gorszego od dwóch strat ciąż moich dzieci mnie nie spotka, a jednak się myliłam. Krzyczę o pomoc, a jej nie otrzymuję. Proszę więc, byście wezwali kogoś, kto pomoże. Jak mam się pogodzić z nieuleczalną chorobą typu drugiego śmiertelnego? Jak mam żyć, wiedząc, że moje dziecko umrze?
Pani poseł.
Pani poseł, wstyd, że chce pani dzisiaj oceniać inną kobietę, która otrzymała pomoc. Trochę szacunku dla innych kobiet przede wszystkim.
Dziękuję bardzo.